To chyba mamy już tę godzinę. Dzień dobry, witam Was na tej krótkiej prezentacji pod tytułem Jak przekonać moją firmę, żeby wysłała mnie na konferencję. Ja, moi drodzy, nazywam się Piotr Przybył, jestem samozatrudniony na stanowisku Remote Freelance Software Gardener. A w dużym skrócie oznacza to tyle, że pracuję zdalnie i pracuję na B2B. I wiem, że teraz jest taki ruch, że wiele osób chce pracować zdalnie, chce pracować na B2B. Myśli, że są z tego tytułu profity, zyski, że to się zawsze opłaca bezwzględnie i że warto dlatego to robić. Pokażę wam, czy opowiem wam, że no nie zawsze jest tak różowo. <clears throat> Zacznijmy od tego, czy ktoś widzi jakiś gotcha albo jakiś błąd na tym slajdzie. Że coś jest tam nie halo, coś nie pasuje. Że przekonywać, bardzo dobrze, blisko, tak. O, dobrze, kto to jest? Kto to powiedziałeś ty? Tak, dobra, łap żelki. Zgadza się. Żelki nie są bez... Nie wiem, może i są. <clears throat> Moi drodzy, gotcha tkwi właśnie w tym kawałku. Tutaj. Przekonać moją firmę. To jest takie trochę kłamstwo i postaramy się dokonać wiwisekcji tego kłamstwa. Zaczniemy od tyłu, bo teraz tak w ogóle, bo to jest, żeby przesłała mnie na konferencję. Jak słusznie zauważyliście, chodzi nie tylko o konferencję, chodzi o przekonanie firmy też do innych rzeczy, do jakichś szkoleń, do ciastek bezglutenowych, do kawy z sojowym latte od szczęśliwej soi i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> I teraz jest taka w ogóle podstawowa zagwozdka, żeby przekonać firmę, żeby wysłała mnie na konferencję, na szkolenie, albo jak, nie wiem, jakąś książkę kupiła, zakładam, że poruszamy się w tym obszarze merytorycznym, a nie jesteśmy w Hasioksofcie i chcemy mieć czerwone krzesło, to pojawia się takie pytanie, która konfa, nie? Które szkolenie, co powinno być dla mnie dobre, kto powinien, krótko mówiąc, sterować rozwojem mojej kariery. To jest takie mocno popularne słowo czy sformułowanie, ono się pojawia na różnych tam podcastach ostatnio, na różnych nagraniach, że ta kariera, rozwój i tak dalej. I teraz kto się powinien tym zajmować? Wiele osób twierdzi, że powinien się tym zajmować dział HR. Ja to nazywam działem HR, <clears throat> dlatego że jak idziecie do firmy, to wiele firm ma dział rekrutacji, albo nawet się to nazywa dział Talent Acquisition i jak już zostajecie pozyskani, to nagle przechodzicie z działu pozyskiwania talentów do działu zasobów ludzkich, nie? To jest to przesunięcie, że z talentu stajecie się zasobem. Dlatego ja preferuję firmy, które zamiast działu HR mają dział kadr, bo wtedy wiadomo, że dbają o ludzi, że dostrzegają was w ludzi i że nie jesteście po prostu zwykłym zasobem. <clears throat> Teraz tak. Jeżeli mamy tutaj tę firmę, nie? Rozbierzmy to od tyłu, że musimy przekonać firmę, no to firma, moi drodzy, to nie jest Duch Święty, nie? Nie unosi się gdzieś tam jakoś, tak jak to na obrazach jest pokazywane i tak dalej. Firma, no gdzieś jakoś w pewnym momencie trzeba ją skonkretyzować.
I teraz jak zidentyfikować tę osobę w tej firmie, czy w ogóle jakąś osobę, którą mamy przekonać do tego, że gdzieś powinniśmy pojechać, że trzeba nas wysłać na jakieś szkolenie, ściągnąć jakiegoś trenera, książkę kupić, nie wiem, te nieszczęsne ciastka nabyć i tak dalej. Jak zidentyfikować tę osobę? Moi drodzy, jest jedno bardzo proste narzędzie, które służy do identyfikacji osoby, która jest odpowiedzialna za rozwój waszej kariery. Ja wiem, że to jest truizm, ja wiem, że to jest banał, ale to jest właśnie to narzędzie. Ok? Wykorzystując to narzędzie, bez pudła zidentyfikujecie osobę, która jest odpowiedzialna za rozwój waszej kariery. Trzeba stanąć przed lustrem i wykorzystując to narzędzie zidentyfikować, a to jest ten gość albo to jest ta gościuwa, co jest odpowiedzialna za rozwój mojej kariery. Okay? I teraz już wiadomo, kto za to odpowiada. Nie szef, nie wasz przełożony, nie dział chr, tylko odpowiadacie za to wy sami. <clears throat> Teraz tak, pójdźmy jeszcze tutaj moją firmę. Co to jest moja firma? Wiele osób mówi, a bo w mojej firmie to, moja firma tamto. Moi drodzy, firma będzie wasza wtedy, jeżeli będziecie właścicielami tej firmy. Będziecie mieli jakiś pakiet kontrolny, będziecie mieli choćby jedną akcję, tę jedną akcję, żeby wejść na zgromadzenie na walne, prawda? To nie jest wasza firma, to jest po prostu firma, dla której pracujecie, ok? To jest firma, w której w jakimś sensie wymieniacie swój czas, swoje doświadczenie, swoją wiedzę, swój know-how, swoją pasję na pieniądze i na inne benefity. Bo trzeba pamiętać o tym, <clears throat> że dla firmy nie jest istotny tylko koszt waszej pensji, to netto, co to tam dostajecie, co tam wpływa na konta, są też również świadczenia pozapłacowe. Ktoś musi zapłacić za biuro, za biurko, za prąd, za masażystkę, jeśli macie w biurze masażystkę, za to szczęśliwe mleko sojowe od szczęśliwej soi. Świetna prezentacja była rok temu na For Developers w Warszawie. Ona się chyba nazywała Skąd się bierze moja wypłata? Czy skąd się bierze twoja wypłata? Bardzo dobra, jest na YouTubach, polecam wam. <clears throat> Teraz tak. Pomniejszmy to, bo to już nie jest w tym momencie istotne. Nie wiem, czy wiecie, ale generalnie są cztery sposoby wydawania pieniędzy. Pieniądze można wydawać na cztery sposoby. Pierwszy sposób to można wydać swoje pieniądze na swoje potrzeby. I to jest to, co robicie, jak idziecie do sklepu, jak potrzebujecie coś kupić, jak coś za swoje pieniądze potrzebujecie nabyć, usługę, towar i tak dalej. To wtedy moje pieniądze, moje potrzeby. I skądinąd wiadomo, że to jest najbardziej efektywny sposób wydawania pieniędzy. Okay? No bo wiecie, jaki macie budżet, wiecie, jakie macie potrzeby, wiadomo, że dobrze te środki zaalokujecie. <clears throat> Następnie jest kolejny sposób, cudze pieniądze, moje potrzeby, zwany również za hajs matki baluj. Okay? To jest to podejście, że moje potrzeby, ja coś chcę mieć dla siebie, ale chcę, żeby ktoś inny za to zapłacił. I to też czasami na przykład w firmach <clears throat> Jest wtedy jakiś budżet szkoleniowy, na przykład, że firma mówi, ok, tu są moje pieniądze. Znaczy z perspektywy firmy, z waszej perspektywy to wygląda cudze pieniądze, moje potrzeby i tu jest te cudze pieniądze, to jest na przykład jakiś budżet firmowy, niektóre firmy, niektóre korporacje tak mają, że mówią, o na rok tam masz ileś tam złotych, a nie złotówek, tylko złotych, uczulam was na to i w tym momencie możecie tam sobie alokować, że a tu pojedziecie, albo siam pojedziecie i tak dalej, to jest całkiem sympatyczne. To jest podejście właśnie tego B2B, do którego wiele osób chce dążyć. Że tak fajnie B2B i tak B2B ludzie myślą, że nadal firmy będą im płacić za szkolenia i tak dalej, i tak dalej. Ja jestem na B2B od wielu lat i muszę wam powiedzieć, przez ostatnich kilka lat, załóżmy 5, moi klienci wysłali mnie na okrągłą liczbę konferencji. Dokładnie 0. Okay? Tam, gdzie jeżdżę na konferencję, czy jako uczestnik, czy jako prelegent, to wysyłam sam siebie za swoje własne pieniądze. Więc musicie o tym pamiętać, jak chcecie się na to cudowne B2B zasubskrybować i nie ma jakiegoś budżetu, nie ma jakichś cudzych pieniędzy, żeby tutaj wskoczyły. <clears throat> Kolejny taki sektor to jest moje pieniądze, a cudze potrzeby. I to z kolei może być perspektywa firmy. Tak to widzą firmy. Okej, to my mamy wydać nasze pieniądze na potrzeby programisty Janka, bo on chce gdzieś tam sobie pojechać na jakieś szkolenie, na jakąś konfę, Venkata zobaczyć, piwa się napić i tak dalej, i tak dalej. I teraz tak, co lubi czuć biznes? Ja teraz pojadę prezesem Sobótką. Co lubi czuć biznes? Biznes lubi czuć pieniądz. Właśnie, więc trzeba biznesu uświadomić, że tam gdzieś będzie ten pieniądz i że to się po prostu firmie opłaci w jakiś widzialny, mierzalny, konkretny sposób, wymierny. I teraz tak, no abstrahuję od tego, jaki mamy ustrój i tak dalej, generalnie załóżmy, że jest wolny rynek, prawda, więc to wymiana musi się opłacać obu stronom, że firma daje wam swoje pieniądze na wasze potrzeby i z kolei zaspokajając te wasze potrzeby, firma też coś z tego będzie miała, coś na tym ugra, jakoś jej się to po prostu opłaci. I teraz <clears throat> to był taki trochę szok dla mnie, dla Anity zresztą też, bo my nie pracujemy w korporacji, przynajmniej już nie pracujemy w korporacjach, ale niektórzy siedzą na prelekcjach na przykład i nawalają, przepraszam brzydko, i piszą po klawiaturze jak wściekli. I myśleliśmy, że oni mają jakieś tam, rozwiązują problemy i tak dalej. Okazuje się, że oni właśnie robią notatki. Oni robią notatki, bo potem w firmie muszą przedstawić, na jakich prezentacjach byli, co widzieli, dlaczego widzieli i tak dalej. Wysyłają jakiegoś maila na przykład. Organizują jakieś spotkanie, coś takiego. Generalnie w ten sposób udowadniają, że nie chodzą na jakieś losowe prelekcje, a bo tam kumple szli, to ja też poszedłem razem z nimi, nie? Albo było blisko od chill out roomu. Jeśli chodzi o chill out room, to właśnie w ten sposób udowadniacie, że nie jedziecie na konferencję tylko się rozerwać, pognić na jakichś tam pufach, albo na jakichś masażach, albo w jakimś tam VR-ze pograć, ale że jedziecie po jakąś konkretną wiedzę, umiejętności, po jakieś wnioski. I to też jest ważne, że na przykład nie jedziecie tam z całą teczką wydrukowanych CV i po wszystkich stanowiskach dzień dobry Kowalski, dzień dobry Kowalski, nie?
Firmy muszą czuć, że w ten sposób ich nie zdradzacie, wasi pracodawcy, chlebodawcy, ci, którzy wam płacą i różne tam inne benefity wam dają. I właśnie <clears throat> warto tę wiedzę jakoś urealnić, warto zrobić sobie jakieś notatki, choćby jakieś punkty, spisać mniej więcej, gdzie się było. I to wiecie, polecam wam ten sposób, żeby to nie było tak, że przy automacie od kawy albo przy jakichś piłkarzykach, tylko żeby ten szef, żeby ta firma, żeby gdzieś ten dział chry wiedział, że faktycznie gdzieś coś ktoś był, coś wyniósł i to nie tylko gadżety, a że to się jakoś opłaciło, nie? Chodzi generalnie o to, bo tu mamy jeszcze czwarty sposób wydawania cudze pieniądze na cudze potrzeby. Tak generalnie niestety działa państwo i to jest najmniej wydajny sposób. Chodzi teraz o to, żeby z tego obszaru przechodzić do tego obszaru, nawet bo my jesteśmy powiedzmy albo tutaj z perspektywy firmy, albo tutaj z naszej perspektywy, ale chodzi o to, żeby przechodzić tutaj, do tego bardziej efektywnego. Żeby uświadamiać firmie, że to niekoniecznie są cudze potrzeby, ale też jej potrzeby, bo na przykład ci programiści, którzy nie byli, albo ci architekci, którzy nie byli, też coś z tej konferencji wyciągnęli, no bo czują jakieś trendy, jakieś wnioski. Ktoś na przykład mówił, korzystałem z tej technologii, dostałem tam ciężkie bęcki, wy tam nie idźcie, albo nie róbcie w ten sposób i tak dalej. Że nagle się okazuje, że wyjazdem na konferencję, na szkolenie zaczynacie zaspokajać również potrzeby firmy. Więc zalecam wam jakiś, nie wiem, e-mail, jakąś relację w formie spotkania, jakieś tam macie, nie wiem, kawowe czwartki, coś takiego. Kolejny sposób, jeżeli pominiemy te potrzeby, to można również dojść, tak jak działa to w branży ubezpieczeń, do współpłatności. Ok? Jeżeli macie naprawdę opornego szefa i tak dalej, to możecie, ok, dobra, no to na przykład wy kupicie mi bilet, a ja tam pojadę własnym sumptem i sam za swój własny hotel zapłacę na przykład. I wtedy oni też już mają świadomość, że to przechodzi z tego cudze pieniądze na moje pieniądze gdzieś tutaj w tę stronę i wiedzą, że to już też angażujecie w to swoje własne środki. Oczywiście najprostszy, najlepszy sposób, że nie musieć przekonywać nikogo, wynegocjować sobie odpowiednio dużą pensję i wtedy macie swoje pieniądze i chcecie, nie tam, gdzie firma ma hotel pracowniczy, nie tam, gdzie mają zniżkę, nie tam, gdzie są sponsorem i przez pół dnia musicie świecić twarzą w budce i tak dalej, nie? To jest generalnie, tak powiem, najbardziej wydajny sposób. No ale jeżeli nie możecie, no to wtedy można z tego kwadratu albo z tego kwadratu przeskakiwać tam. Tak, zbliżamy się do końca, jak w tym dowcipie o kobietach, nie? Jeżeli nie możecie zmienić swojej firmy, mentalności i tak dalej, i tak dalej, z różnych powodów, no to czasami może jednak warto rozważyć koncepcję zmiany firmy. Że po prostu sorry, winę tu, no widać, może nie jesteście otwarci, że naprawdę jeśli muszę walczyć o to, żeby raz w roku pojechać na jakąś konferencję, czy jakieś szkolenie, żeby było firmowe i tak dalej, a no to może to jednak faktycznie nie jest najlepsza firma i może warto zagłosować nogami, nie? No i na koniec muszę wam powiedzieć, Znowu odwołując się do tego narzędzia, że nie jakiś dział HR, nie szef, nie ktoś tam, tylko jest jedna i wyłącznie jedna osoba odpowiedzialna za waszą karierę, ok? I to jesteście wy. Jesteśmy ciut przed czasem. Dziękuję wam bardzo. Smacznego. I udanych wyjazdów.